Wszystko widać mnie?
To musi być spięte. Kable muszą być połączone.
Człowiek jest lepszy od robota w budowaniu robotów. Chociaż nie, to nie do końca prawda, bo są roboty, które budują roboty.
Antonisz jest analogowy.
Animograf z projekcją optyczną, wypalarką i suchą igłą.
Każda z tych maszyn ma jakby swoje cechy, tak jak mają to ludzie. Z maszynami trzeba żyć jak z ludźmi po prostu.
Maszyna w tym momencie nawet nie potrafi żartu opowiedzieć, ani skumać, co to jest kawał.
Czy nie powinieneś już iść? Czy nie powinieneś już iść?
Dodając jakiś kawałek charakteru z każdej z tych instrumentów, no tworzysz po prostu niepowtarzalną kompozycję lub niepowtarzalne dźwięki lub niepowtarzalne harmonie. I daje to możliwość nieskończonych możliwości kreacji dzięki tej właśnie rozmowie z maszynami.
Naturalny język jest czymś jeszcze cały czas obcym dla komputera.
Robot jest dużo lepszy od człowieka w tym, że nie ma sentymentów.
Być może. Mogę być aktorem filmowym.
Bracia Lumière wymyślili kamerę, no i wszystko zepsuli, bo kto wie, gdyby nie ich wynalazek, może byłoby tylko i wyłącznie kino nonkamerowe, nie?
To będzie chyba takie apogeum sztucznej inteligencji, wtedy kiedy maszyna będzie mogła zmontować film. Wzruszający dla nas.
Super, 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 super.
Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się zwariować.